Hej, witam Was bardzo gorąco u mnie na kanale w najnowszym filmie, a dzisiaj przychodzę do Was z nowościami z Action. To już nie są takie świeże nowości, bo trochę już leżą u mnie i czekają, aż znajdę czas, a niestety jestem w trakcie sesji, więc z tym czasem bywa ciężko. Natomiast na pewno są to nowości w moim kufrze i ciekawe produkty. Między innymi przetestujemy sobie dzisiaj te takie duochromy, chrom, liquid eyeshadow. Wyglądają bardzo ładnie, wszystkie możliwe kupiłam, były u mnie właśnie tylko w trzech odcieniach. Mamy jeszcze jakieś takie balsamy do ciała, mamy produkty do ust, mamy nawet eyeliner i olejki pięknie błyszczące, brokatowe do ciała, które zresztą znam, od lat używam. Jeśli mi nie wierzycie, to tutaj proszę bardzo, stara wersja, stare opakowanie. Mam jeszcze różowy, są ze mną i jestem im niesamowicie wierna i na pewno będę je polecać, o ile tutaj się formuła nie zmieniła, ale jestem, no zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dominika, oddychaj głęboko. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i jeszcze nie subskrybujesz kanału, albo wracasz, ale jeszcze z jakiegoś powodu nie zostawiłeś suba, będzie mi niezmiernie miło, jak nadrobisz zaległości. Dzięki temu będziemy docierać do większej ilości osób, no i wiadomo, algorytmy, pozycjonowanie filmu też będzie lepsze. Także to taka prośba mała ode mnie, że jeśli możecie, to po prostu bądźcie tutaj aktywni. Nie przedłużam już, przechodzimy do samego testu. Słuchajcie, no i na pierwszy strzał weźmy sobie tutaj te dwa produkty. Były trzy odcienie. Ja wzięłam najjaśniejszy, czyli Light Glow, wzięłam średni Medium Glow, a ten Deep czy tam Dark, ciemny już zostawiłam, bo stwierdziłam, że jednak no, aż tak ciemna, opalona nie zamierzam być. Po prostu bardziej je wykorzystam. Jeśli chodzi o te produkty, dlatego nic nie nakładałam na twarz, bo tak sobie myślę, że chciałabym spróbować ich jako bazy. Nie wiem, czy się będą w tym celu nadawać, ale chciałabym po prostu to przetestować, chciałabym to sprawdzić. Oczywiście te produkty są vegan friendly, mają 30 ml, no i myślę, że spokojnie możemy ich używać na wiele różnych sposobów, bo na przykład i miksując z kremem do ciała, czy właśnie z balsamem, czy może jako bazę. No zobaczymy, może ja już po prostu będę otwierać i działać i przy okazji gadać, żeby nie tracić czasu. Powiedzcie, jak tam Wasze plany wakacyjne, czy gdzieś się wybieracie, czy jednak ogródek i leżaczek. Tak wygląda, zobaczcie, ten light i ten medium. No takie fajne tubeczki, bardzo lekkie, wygodne, myślę, do transportu, żeby wrzucić do torebki. I medium wygląda tak.
Ja na razie liczę na to, że zaliczę sesję, więc trochę dzisiaj się odstresowuję. A nie, okej. Czekajcie, bo ja myślałam, że one są takie bardzo mocno świecące, a ja tutaj świecenia nie widzę, brokatu żadnego nie widzę. No jak tak by się przyjrzeć bardzo, bardzo wnikliwie, to taki minimalnie delikatny jakby tam pyłek był w tym produkcie, ale on raczej wygląda jak zwykły taki koloryzujący produkt. Tak wygląda ten jasny, który był w różowym opakowaniu. On wcale tutaj nie jest różowy. Ten jest brązowy, taki jasny, no taki beżyk. Ale słuchajcie, no ciekawa sprawa. One wyglądają jak takie bardzo rozwodnione kremy BB. Takie naprawdę bardzo, bardzo lekkie kremy BB, bardzo mocno wodniste. I no, nie tego się spodziewałam. Myślałam, że to będą takie, wiecie, rozświetlacze po prostu z drobinkami, mocno, mocno połyskujące. Mają zapach? Nie. No dobra, no to ja nakładam w takim razie ten medium na twarz w ramach bazy, bo myślę, że tym bardziej ten produkt powinien się w tym celu sprawdzić, bo nie będzie jakoś nadmiernie połyskujący i odznaczający się jakimiś drobinami brokatu na twarzy. Bardzo ładnie się wtapia, jest bardzo taki leciutki, nieobciążający. No, przez tą formułę wody wygładza trochę buźkę, mocno ją nawilża, natomiast właśnie nie obciąża. No, dokładam sobie jeszcze trochę. Wpija się bardzo szybko w moją skórę, dość spragnioną. Wow, no wygląda ładnie. Typowa, taka leciutko nawilżająca, rozświetlająca baza. A myślę, że można by też ten produkt nakładać w ramach takiego balsamu na całe ciałko, żeby sobie podkreślić opaleniznę też. No ale pamiętajcie, że tutaj jest tylko 30 ml, więc bardzo szybko ta tubka by nam się skończyła. Buźka jest teraz gładka, właśnie taka ujednolicona, jeśli chodzi o koloryt. No i na pewno ten produkt sprawił, że jest dużo bardziej świeża. No, zdrowsza. Szybko poza kamerą, żeby nie tracić czasu, nałożyłam trochę podkładu, korektora, pudru i zrobiłam sobie brwi. I tak powiem Wam, że trochę żałuję, że nie kupiłam jednak tego ciemnego rozświetlacza. Rozświetlacza to za dużo powiedziane, ale myślę, że ten ciemny, ponieważ widzieliście, nie było wcale dużej różnicy między jasnym a średnim, ładniej by się skomponował mimo wszystko do takiej bardziej opalonej skóry. Ponieważ one są i tak subtelne i widzicie, w jaki sposób tutaj nie zmieniły w ogóle koloru samej twarzy. Słuchajcie, ich koszt 9,95, bo o tym nie powiedziałam. Myślę, że to jest całkiem niezła cena i chyba są to jedne z droższych produktów dzisiaj.
Teraz tak, jeśli chodzi o modelowanie twarzy, nie mamy nic więcej, więc przechodzimy od razu do makijażu oka i do tych pięknych tutaj duochromów. Też przybliżyłam Was, żebyście mogli wszystko fajnie widzieć i żeby, no właśnie, żebyście mieli jak najlepszy podgląd na te produkty. Zaczynamy od tego tutaj pięknego zielono-niebieskiego. To jest Aurora Borealis 281 odcień. I każdy z tych cieni kosztował zaledwie 5,95, więc niecałe 6 zł. To jest naprawdę świetna cena, jeśli chodzi o duochromy. Jeśli one naprawdę będą się tak prezentować na oku, to ja nie mam pytań. No i zobaczcie, tak wygląda sama forma aplikacji, pacynka i od razu sobie go przesłoczujmy. Przesłoczujmy sobie wszystkie trzy. No dobra, on naprawdę się mieni. Z jednej strony limonka, złoto, niebieski, zielony, w zależności od tego, jak pada światło. Trochę jest rzadki, taki widzę, że robi dziury, widać to, nierównomiernie się słoczuje, a bardziej wodnisty jednak. Mógłby być nieco bardziej właśnie taki gęściejszy, żeby ładniej się, po prostu ładniej pokrywał skórę. Kolejny, który mam, to jest 252 Intergalactic i to jest ten tutaj różowo-pomarańczowy. Wszystkie te produkty mają po 4 gramy. Kurczę, no nierównomiernie się rozkładają, bardzo robią plamy po prostu. Nie ma tutaj takiego jednolitego, wiecie, krycia. No tutaj może być problem. I ten już nie jest taki błyszczący, wyrazisty jak ten. Ten pierwszy o wiele bardziej jest skrzący, taki, wiecie, odbijający światło. Ten tutaj jest bardziej przygaszony, bardziej czerwień, pomarańcz, faktycznie mieni się, ale już, wiecie, nie ma takiego blasku. Szkoda. No i ostatni, który nam został, 213 Fairy Dust, to jest taki najbardziej uniwersalny. Mam wrażenie taki, wiecie, i do dziennych makijaży, i do wieczorowych, no bo tutaj to jest taki jakby złotko, delikatne, jasne, szampańskie, trochę z jakimś takim żółtym odcieniem, pomarańczką może, no zaraz zobaczymy. I on, no, czekajcie, jak go tutaj przesłoczować. Bardzo są wodniste, mało pigmentu, mało tutaj krycia. Ten efekt duochromu w ogóle jest niewidoczny, czyli najlepszy był ten. Tutaj był duochrom, ale bardziej, znaczy taki zgaszony, mniejszy blask. No a tutaj już w ogóle jak jednolity kolor. Ja tutaj nie widzę nic, żeby on się pod wpływem światła zmieniał jakoś barwy, więc Ach, a taka byłam podjarana, tak się cieszyłam. No trudno. Mam takie nieodparte wrażenie, że one ładniej się prezentują niż w ogóle, wiecie, jest to warte zakupu, więc fajnie, żeby sobie postawić gdzieś tam na toaletce, ale no nie wiem, zobaczymy. Tak, zacznijmy może od tego, że ja sobie zrobię jakiś taki podstawowy, basicowy makijaż, a później będziemy nakładać to. Co my byśmy sobie zrobili? Jak widzicie, trochę sobie poszalałam, ale chciałabym przetestować ten tutaj właśnie cień. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał właśnie nałożony na cień. Nałożymy sobie też ten niebieski w kąciki. No, zobaczymy. Chciałabym przetestować oczywiście na maksa, ile się da. Zastanawiam się tylko, w jaki sposób to zrobić. Bezpośrednio chyba nie. Zobaczę, spróbuję to nałożyć na pędzelek po prostu te cienie. No i gdzieś tutaj sobie na środek powieki. No okej. Delikatnie właśnie miejsce w miejsce, bardziej stemplując, żeby nie rozrzedzać po prostu tego cienia, bo on i tak ma delikatne właśnie krycie. Słuchajcie, no na cień nie wygląda źle, wygląda całkiem spoko, nie robią się w ten sposób plamy, dziury, gdy przyciskam właśnie miejsce w miejsce, oczywiście nie pocierając, a wygląda to całkiem ok. Trzeba uważać, bo oczywiście jest mokry, więc żeby sobie nie odbić go nigdzie. Na razie nie patrzę w górę, tylko w dół. No i zobaczcie, tak to wygląda. Myślę, że jest całkiem nieźle. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie o wiele gorzej. Pędzelkiem takim właśnie płaskim, twardym, ładnie się on nakłada na oko, nie ma większych problemów, ładnie się trzyma cienia, więc też nie było, wiecie, on się nie odrywał mi z powieki, więc no, myślę, że jest całkiem ok. Chcę jeszcze zobaczyć na ten niebieski. Ten niebieski nałożę sobie tutaj w wewnętrzny kącik. Też go sobie tutaj wklepię. Kamera mi trochę nie ostrzy, bo się mi rozjeżdża, jest za blisko, ale mam nadzieję, że cokolwiek jesteście w stanie zobaczyć. No ten jest dużo bardziej błyszczący, taki żywszy, że tak powiem. No wygląda to fajnie. Wewnętrzny kącik można też używać tego aplikatora. Też tutaj sobie właśnie próbuję i też nie jest źle, także spoko. Można tutaj zrezygnować z pędzelka, on jest dość taki właśnie płaski, precyzyjny, jest ok. I zanim wykończę drugie oko, to jeszcze chciałabym, żebyśmy sobie zamknęli właśnie makijaż oka i przetestowali ostatni produkt, a to jest oczywiście eyeliner, taki w pisaczku, który też był bardzo tani. Czekajcie, jego koszt eyeliner 4,95, więc w zasadzie to jest chyba najtańszy produkt z wszystkich dzisiaj testowanych. U mnie eyelinery bardzo szybko się zużywają, używam ich dość dużo, Więc no tak, cały czas coś kupuję nowego. Tak wygląda. Ja już go chyba miałam, tak szczerze mówiąc, już chyba go testowałam na kanale, ale nie przypominam sobie. Jeśli tak było, to było to dawno, dawno temu. No właśnie, tak wygląda. Ja lubię tego typu aplikatory, bo są bardzo łatwe w obsłudze. Można sobie stopniować nacisk w zależności od właśnie, czy mocniej przyłożycie, czy delikatniej. Będziecie mieć grubszą albo cieńszą kreskę. Bardzo czarny, spoko, nie ma tutaj żadnej filozofii ani problemu z jego aplikacją. Ja mam problem z gadaniem i z malowaniem, to na pewno. No dobra. Robiąc drugie oko, muszę Wam od razu powiedzieć, że patrząc, widzę już, jak te duochromy, one po prostu nie zastygają do końca i w momencie mrugania, czyli tutaj u góry, gdzie powieka się zgina, zaczynają się przesuwać, zaczynają migrować, zaczynają robić się plamy. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć w kamerze, ale no ja na pewno w lusterku na zbliżeniu widzę, że tutaj jak jest bliżej rzęs jest ok, ale tu, gdzie ta skóra właśnie pracuje, no to one są troszeczkę jeszcze lepkie i właśnie gdzieniegdzie robią się plamy, one się, wiecie, łapią siebie, no i tak nie wygląda to najlepiej, także szkoda, bo wyglądają pięknie, no ale co z tego? Może gdyby właśnie nakładać je solo, tylko i wyłącznie w wewnętrzny kącik, to ok, ale tutaj w makijażu na cienie byłabym ostrożna. Chyba że macie jakiś swój patent, to go chętnie poznam, zdradźcie go w komentarzach pod filmem. No i słuchajcie, jeszcze zostały nam produkty do ust i teraz tak, mam dwa produkty takie bardziej nude, czyli takie właśnie bardziej neutralne, w brąziki, i mam jeden mocno kolorowy, taki żarówiasty wręcz, przynajmniej tak wygląda w opakowaniu. I to są zupełnie inne formuły, bo tutaj mam Tinted Lip Balm, czyli taki balsam trochę właśnie z kolorkiem, zmieniający kolor. Tutaj z kolei mam matową pomadkę, więc to już w ogóle inna bajka. No i jeszcze mam bardzo wysoki połysk i to też jest balsam. Właśnie z bardzo wysokim połyskiem w odcieniu Poppy. Także zobaczmy, otwórzmy sobie wszystkie te produkty, przesłoczujemy, a potem wybierzemy najlepszy do tego tutaj zwariowanego i mocnego już makijażu oka, więc myślę, że pójdziemy chyba w nude, ale sprawdźmy sobie wszystkie. Dobra, zaczynamy od tego Poppy. On, o, wygląda tak, no tego się nie spodziewałam. No dobra. I słuchajcie, to jest ten z wysokim błyskiem produkt.
Czy on pachnie? Nie czuję. Nie czuję żadnego zapachu. Okej. Jest półtransparentny. Faktycznie ma błysk. O, widać, widać, odbija się. Natomiast krycie tutaj jest właśnie no, takie półtransparentne. Widzimy, to nie jest pełne krycie. To jest trochę też jakby tinted balm, czyli balsam taki jakby, no nie no, tutaj no więcej jest może tego koloru niż w klasycznym takim, wiecie, tylko balsamie, który delikatnie dodaje koloru. No tutaj jednak ten kolor jest mocniejszy, ale na pewno nie ma pełnego krycia i produkt faktycznie bardzo mocno błyszczący. Nawet tutaj teraz widać po tej pomadce, jak ją troszeczkę rozgrzałam na dłoni, że jest tutaj mocny blask. Dobra, zobaczmy sobie na kolejny. Tutaj to jest Shy i to jest właśnie ten matowy produkt. 352 to jest odcień. I po wyjęciu z opakowania wygląda tak. Chyba też jest inna forma aplikacji. No właśnie, mamy tutaj szpatułkę i ten produkt swatchuje się tak. O, tu już jest tak, tu już jest lepsze krycie na pewno, przynajmniej równomiernie się rozkłada. Wydaje się w odczuciu bardzo taki lekki. Ta formuła taka leciutka, ale dobrze napigmentowana zarazem. Także okej, fajny jest ten kolor. Trochę Wam pokażę. Kamera trochę przekłamuje i patrząc w kamerę ja widzę, że on jest bardziej ciepły, bardziej z pomarańczem, gdzie w rzeczywistości on jest raczej neutralny. Neutralny, taki brązo-róż, bardzo pudrowy, bardzo cielisty, więc nie sugerujcie się tym, tylko idźcie do sklepu i zobaczcie, bo faktycznie wygląda, jest bardzo zbliżony do tego, co jest w opakowaniu, na ustach trochę jaśniejszy od tego tutaj koloru. I ostatni produkt to jest Scarlett i w zasadzie tego produktu najbardziej... O, Dominika, ty sieroto, wyglądasz jak... Ach, wyczyść się. O kurczak, nie idzie tego domyć. Zobaczcie, to wyschło. Ta pomadka trwała, jest naprawdę trwała. Ciągle jeszcze jest na moich ustach. Tu był podkład. Tutaj są moje usta naturalnie, a pomadka jeszcze tutaj jest. Ja ją widzę. Okej. To jest dobrze, jest bardzo dobrze. No i tutaj mam produkt, który najbardziej mnie interesuje, bo to jest taki właśnie barwiący balsam, lekki, a mimo wszystko dający jakiś tam kolorek. Mój to jest Scarlett 376. O, jaki słodki baby! Zobaczcie, ta pomadka ma w sobie serduszko. Serduszko jest bezbarwne. No wygląda to uroczo. Wow, tego się nie spodziewałam. Dobra. Jachy. I pachnie. Co to jest za zapach? Czekolada? Tofi?
Jakieś takie ciasteczka. Piękny zapach, bardzo sympatyczny, bardzo taki ciepły, miły. O, i jak na tinted to ma bardzo dobry kolor. Tutaj ten kolor i krycie jest jak w pomadce. Nie dajcie się zwieść nazwie tinted. To jest tutaj pełne krycie. Bardzo ładne. Kolor taki właśnie, znów po raz kolejny od brązu, trochę widzę fioletu, trochę różu. Bardzo naturalny kolor, taki kolor ust. Bardzo zbliżony do mojego naturalnego. Świetny jest ten odcień. No i ta pomadeczka z serduszkiem też wyląduje u mnie na pewno w torebce. Bardzo komfortowa na ustach, nawilża, delikatnie taka, teoretycznie połysk jest, ale ja bym powiedziała, że ona tak na ustach to jest bardziej satynowa. Bardzo fajnie nawilża, właśnie odżywia te usta, nic się tutaj nie klei. Rewelacyjna formuła. Spróbujmy sobie jeszcze teraz to tutaj domyć. Tak, ten różowy produkt od razu się zmył. No a z tym trwałym już jest problem. Słuchajcie, no muszę jeszcze przetestować tą matową pomadkę, bo coś mi się wydaje, że to może być naprawdę bardzo dobry, długotrwały produkt. Jeszcze nie powiedziałam Wam ceny. Balsam do ust w kształcie różu, nie wiem, 4,49. Reszty nie mogę znaleźć, ale to też jest gdzieś koszt w granicach 6 zł, 5 zł. Także naprawdę super sprawa. No i na koniec, słuchajcie, jeszcze te olejki. Chcę Wam, ja już ich nie będę może pokazywać, nagrałam Wam swatche. To są olejki, które pojawiły się teraz w innych opakowaniach, zmieniły layout. Ten tutaj jest nowy, nie ten, ten przepraszam, bo srebrnego jeszcze nie było. Do tej pory był tylko różowy i był złoty. Także ten srebrny bardziej może dla jasnej karnacji porcelanowej. Natomiast porównałam sobie je i na rękach nie ma żadnej różnicy. Także to od razu mówię, że bez względu na to, jaki wybierzecie, te drobinki są na tyle drobno zmielone, że absolutnie jakby no nie jest to zauważalna zmiana, ale uwaga, uwaga, bo w tym tutaj złotym widać różnicę. I ten złoty ma bardzo, no tak jak widzicie, żółte złoto drobiny i na przykład jest duża różnica pomiędzy tym produktem a tymi dwoma, które są w zasadzie niewidoczne i wyglądają tylko jak taka mokra skóra. Drobineczki w tych produktach są drobniutkie, bardzo takie maleńkie, gdzie tutaj ten brokat jest widoczny, dość mocny, duży i jakby, nie wiem, być może to jeszcze jest stara wersja i dlatego one się teraz zmieniły. Pojęcia nie mam, ale o tym Wam tylko mówię, zaznaczam, że no te produkty są genialne z tego względu, bo One nie uciekają z ciała. O ile balsamy takie z drobinkami, czy jakiekolwiek inne, wiecie, mgiełki mają to do siebie, że są na bazie wody, więc po wyschnięciu, kiedy jest ciepło na dworze i słońce smaży, praży, no to po prostu ten brokat ucieka ze skóry, bo nie ma się na czym trzymać, bo ta woda paruje. Natomiast przy olejkach sytuacja wygląda o tyle bezpiecznie, że ta formuła sprawia, że ten brokat cały czas trzyma się, jest lepki do skóry i oczywiście to jest taka, powiedzmy, sucha forma olejku, natomiast nie jest jakiś bardzo tłusty, żeby nie było, ale po prostu jest to forma bezpieczniejsza, na pewno jeśli chcecie na dłużej mieć ten rozświetlony dekolt, rozświetlacz na skórze, no to na pewno radziłabym bardziej wybierać właśnie oleiste formuły. No i tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca filmu. Bardzo się cieszę, że dziś towarzyszyliście mi przy teście tych właśnie tutaj nowości w moim kufrze. Bardzo jestem ciekawa, czy macie już któryś z tych produktów z Action i jakie są Wasze wrażenia. Moje największe rozczarowanie, no nie ukrywam, że są to te duochromy, bo wyglądają pięknie, ale tak naprawdę mam wrażenie, nadają się tylko i wyłącznie tutaj w kącik oka, bądź na przykład, żeby nabrać sobie na pędzelek i zrobić kreskę eyelinerem. To też myślę byłoby ok. Na pewno nie nadają się w takie miejsca ruchliwe, czyli właśnie tutaj w załamanie, gdzie skóra pracuje, a one do końca nie zastygają po prostu. Nie wiem, będę jeszcze ich testować na pewno w solo, bez cieni. Bardzo pozytywne zaskoczenie to są tutaj te Glow Lotion, czyli właśnie balsam rozświetlający, który dość mocno nazwa mnie zwiodła. Tak naprawdę jest pięknym takim rozświetlającym kremem BB jakby, który absolutnie nie zmienia koloru, ma bardzo delikatny, subtelny mimo wszystko ten pigment w sobie, ale świetnie, myślę, będzie nadawał się właśnie pod makijaż jako baza. No zobaczymy. Będę chciała przyjść na taki szybki jeszcze update po całym dniu, żeby mimo wszystko pokazać Wam, jak wyglądają właśnie kosmetyki, jak wygląda makijaż. Na pewno ogromne pozytywne zaskoczenie to jest ten Tinted. Bardzo, jestem nim zachwycona. To jest jeden z lepszych kosmetyków, jak nie najlepszy w dzisiejszym makijażu. Tutaj jest bardzo duży potencjał w tym produkcie, takim właśnie matowym, długotrwałym. Będę go na pewno jeszcze testować. No i oczywiście moi ulubieńcy to są te olejki. Absolutnie jestem im wierna i będę do nich zawsze wracać. I powinno mi Action płacić prowizję od polecenia i sprzedaży, bo tyle klientek, ile już namówiłam na te produkty, które same zresztą były zachwycone i po prostu potem do mnie pisały, a co mi dałaś na dekolt, co to było, co to było? No i właśnie tak, dzięki mnie Action tutaj w Żywcu ma całkiem dobrą <laughs> sprzedaż, jeśli chodzi o te olejki. To oczywiście tak z przymrużeniem oka, śmieję się, bo film absolutnie nie jest sponsorowany. Także to tyle ode mnie, ściskam Was mocno i widzimy się na podsumowaniu. Całusy, pa! Hej, przychodzę do Was po całym dniu. Dzisiaj na zewnątrz było chyba milion stopni.
Upociłam się jak nigdy, ale to dobrze, bo przynajmniej można było zweryfikować co po niektóre kosmetyki i ten makijaż. No i powiem Wam tak, jeśli chodzi o błyszczenie i tą bazę, to naprawdę świetnie sobie poradziły te produkty, pomimo tego, że są rozświetlające, było dość dużo blasku na twarzy, ale wystarczyło delikatnie chusteczką ściągnąć nadmiar sebum i makijaż w zasadzie naprawdę bardzo ładnie się utrzymał, więc tutaj nie powiem, bronzer jest dalej wszystko jakby podkład, więc super się po prostu ten produkt sprawdził. A jeśli chodzi o oczy, no to tutaj widać, widzicie, że tutaj właśnie gdzie oko pracowało, no to dość mocno te cienie migrowały. Mam tutaj na myśli głównie ten cień, który no niestety sprawił, że też to, co było pod nim, też zaczęło wchodzić w załamania. Pomadka oczywiście, balsamik się zjadł, ale już go nie reaplikowałam. Natomiast i tak uważam, że to jest świetny kosmetyk, bardzo taki nawilżający. No i też jeszcze właśnie wracając do tych produktów, to myślę, że one będą super dla cery suchej, przesuszonej, dojrzałej, bo one faktycznie sprawiają, że ta skóra ma taki blask, takie nawilżenie, no i stąd też może pojawiać się nieco więcej blasku niż zazwyczaj. To też tutaj uczulam. Jeśli chodzi o eyeliner, bo tak trochę go pominęłam, to naprawdę super kosmetyk. Jak za tą cenę absolutnie, zobaczcie, nic się nie stało, on się nie wykruszył, nie porozmazywał, naprawdę jest, wygląda tak jak w chwili, kiedy go zaaplikowałam. No i co tam jeszcze? No będę jeszcze testować na pewno te duochromy, bo zobaczcie, tutaj gdzie nałożyłam w kącik i tutaj gdzie powieka, znaczy generalnie one się nic z nimi nie dzieje, bo skóra nie pracuje, to one się ładnie utrzymały i tutaj nie mam zarzutu. A może będę jeszcze próbować na przykład tego produktu jako rozświetlacza gdzieś tutaj delikatnie na policzek. No kusi mnie bardzo i to mi też gdzieś tam przyszło później już po czasie. No i w zasadzie to tyle. Ja generalnie jestem zadowolona. Na pewno pozytywne zaskoczenie tutaj, na pewno bardzo, bardzo na tak, jeśli chodzi o pomadkę. Będę też testować tą pomadkę matową, bo też naprawdę super się zapowiada. No i tyle ode mnie na dzisiaj. Ściskam Was mocno. Pa!